Cześć, tutaj Elfik. Ostatnio trochę nawaliłam i na kanale była bardzo długa przerwa w nagrywaniu filmów, dlatego postanowiłam Wam to troszeczkę wynagrodzić i zorganizować Wasz upragniony konkurs rysunkowy, o który tak często prosiliście mnie w komentarzach pod filmami. Nagrodą będzie zestaw trzydziestu sześciu kolorów kredek polychromos, które na pewno kojarzycie z moich poprzednich filmów. Jak być może wiecie, są to przez wielu kredki uznawane za jedne z najlepszych kredek świata. Mają niesamowicie dobrą pigmentację, bardzo dobrze się blendują i niestety ich jakość jest też związana z ceną, dlatego niewiele osób może sobie na nie pozwolić. Dlatego właśnie te kredki w takim pięknym, świąteczno-zielonym opakowaniu postanowiłam wybrać na nagrodę w konkursie rysunkowym. Ponieważ filmik o tym, jak rysować z wyobraźni, cieszył się bardzo dużą popularnością, pomyślałam, że to właśnie rysowanie z wyobraźni będzie tematem kolejnego konkursu. Tytuł i temat konkursu to Świat, który istnieje tylko w mojej głowie. Zadanie polega na tym, by stworzyć rysunek w technice tradycyjnej na ten właśnie temat. Technika tradycyjna, czyli kredki, ołówki, farby. Nic związanego z technikami cyfrowymi. Bardzo proszę o to, by takie rysunki były wykonane w stu procentach z wyobraźni. Oznacza to, że nie możemy, wz-, nie możemy, wy nie możecie wzorować się na zdjęciach ani na rzeczach, które znajdują się przed waszymi oczami. W stu procentach z wyobraźni. Gotowy rysunek skanujemy, to znaczy wy skanujecie, lub robicie mu zdjęcie i wysyłacie go na mój adres mailowy, czyli elfik siedem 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 małpa gmail kropka com do dnia pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Oprócz rysunku, czyli skanu albo zdjęcia rysunku, taki mail powinien zawierać także wasze imię lub pseudonim, wasz wiek oraz krótki opis pracy, czyli na przykład informacje o tym, co przedstawia rysunek, um, co chcieliście nim przekazać albo co było inspiracją. Dodatkowo proszę Was o to, byście dali mi znać, co sprawiło Wam największą trudność w trakcie rysowania z wyobraźni. Ten element nie jest obowiązkowy, ale bardzo ułatwi mi tworzenie kolejnych filmów instruktażowych. Jak mówiłam, na rysunki czekam włącznie do pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku. Wyniki zostaną podane na tym kanale, czyli na ELFIK T V, w osobnym filmie do dnia dziesiątego grudnia dwa tysiące szesnastego. Film będzie zatytułowany Wasze prace konkursowe oraz wyniki konkursu Polychromos. Warto zaznaczyć, że w tym filmie pojawią się wszystkie nadesłane rysunki. Czyli jeżeli nie chcecie, aby wasz rysunek został gdziekolwiek pokazany publicznie, nie bierzcie udziału w tym konkursie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tego konkursu, oczywiście dajcie mi znać w komentarzu, tak żeby inni widzowie też mogli poznać odpowiedź na wasze pytania.
I oczywiście, jeżeli macie pomysły na to, w jaki sposób mogę zorganizować kolejne konkursy lub jaki powinien być ich temat, motyw przewodni, tytuł, to oczywiście także dzielcie się swoimi komentarzami w komentarzach. I jeszcze jedna taka mała uwaga na koniec. Jeżeli interesuje Was Elfik, czyli ja, bardziej od strony prywatnej, to zapraszam także na mój drugi kanał, czyli Elfik Life and Travel, gdzie wrzucam a, materiały dotyczące moich podróży i mojego życia na Wyspach Kanaryjskich. Ponieważ, jak być może wiecie, w lipcu tego roku przeprowadziłam się na stałe na Teneryfę. Jeżeli macie ochotę otrzymać ode mnie pocztówkę, to na tamtym kanale organizuję takie losowania, w którym każdy z widzów ma szansę na otrzymanie ode mnie prawdziwej, ręcznie pisanej pocztówki. I to chyba tyle z ogłoszeń parafialnych. Ja wracam do nagrywania filmów i tutoriali i innych materiałów na ELFIK T V, a Wy, jeżeli lubicie elfy albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Trzymajcie się ciepło, cześć!
I was driving south on I ninety-five, thinking about the lies and how you treated me so cruel. All those text messages you hid behind, for you were such a waste of time. No wonder you're divorced, you shrew. And if you're still sad and lonely, if you